Słuchaj, Remi, ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby tam jechać. Naprawdę chcemy to robić?
Dawaj, stary, to jest dobry pomysł, naprawdę, spróbujemy chociaż, naprawdę, spróbujmy chociaż.
Dobra, czekaj, tutaj sobie wjedźmy ładnie na parking, zaparkujmy sobie samochodzik. Może być jakoś krzywo, to w sumie nawet nie jest ważne. I teraz tak, to miało być chyba gdzieś tutaj, tak? W tej galerii robiliśmy to spotkanie.
Tak, tutaj generalnie był jakiś taki pokój, gdzie oni mieli tutaj czekać generalnie, chyba tutaj, gdzieś tutaj.
Dobra. To czekaj, wchodzimy tu i teraz, o kurde, ta galeria w ogóle jest mega duża, okej.
Jaki to jest duży, ej, w ogóle to jest stary, to jest burger na górze w ogóle, może...
Czy tu ktoś jest burger? Ej, to może zaraz sobie pójdziemy na jakąś burgerkę, ale dobra, to na razie...
No, dawaj, stary, w ogóle gdzie się podzieli?
Ej, kto to jest?
Ej, co to jest?
Ej, właśnie, dobra, wiesz co? To spotkanie chyba robiliśmy tutaj i w ogóle my chcemy chyba dzisiaj kogoś zaadoptować, co nie?
Co to? Dokładnie, szukamy tutaj dziecka do adopcji, ale co do adopcji, ale co to jest w ogóle tutaj?
Cześć, ej, ja naprawdę przyszedł tylko jedna osoba, może tu jest coś jeszcze? Czekaj, zobacz, może zobaczymy, gdzie jest na zapleczu czy coś. Dobra, wiesz co, nikogo więcej tu nie ma, może jeszcze potem przyjedziemy, to ktoś przyjdzie, bo w sumie to ja nawet nie pamiętam, do którą godzinę my to ustaliśmy. Jestem do... A czy to jest w ogóle jakiś zombie? Ej, ty go widzisz, jak on wygląda?
Ej, stary, wiesz co, to dziecko, ono wygląda dziwnie, ono może jest jakieś porośnięte jakąś zaroślą, czy jakimś grzybem, czy coś w ogóle.
No, mega. Wiesz co, ja sam nie jestem zombie już? Okej, dobra, to jest jakiś zombie już, okej.
Aha, ciekawe imię w ogóle.
No bardzo ciekawe imię, takie trochę dziwne powiedział, ale no to jeżeli tak się nazywa, to w porządku. Dobra, zabierzemy cię, zobaczymy, tylko żeby on nie rozrywał, nic nie robił takiego.
No właśnie, ej, stary, wiesz co, to jest chyba zły pomysł jednak, wiesz, stary, bo jakoś tak się troszeczkę nie jestem do niego przekonany, on trochę dziwnie wygląda, co pomyślą sobie ludzie, jak nas zobaczą z nim?
Chodź tutaj z nami. Będzie wszystko w porządku, wsiadaj do samochodu. On z przodu chce usiąść? Dobra, już sam nie wiem. Dobra, usiadł sobie tutaj razem z tyłu z tobą i pojedziemy sobie teraz do naszego domku. Gdzieś tutaj domek na tym wzgórzu mieliśmy.
A, stary, stary, wiesz co, on troszeczkę śmierdzi, nie to, żebym coś narzekał, ale...
Mówisz? Dobra, wiesz co, zaraz, zaraz dojdziemy do domu, tego przygarniemy.
Ojeju.
Pojedźmy tam szybko. No i już jesteśmy na miejscu. Dobra, udało nam się teraz tutaj dojechać i ja cię tutaj zaraz zapoznam. Wyjdź z samochodu, ja ci tutaj nawet drzwi otworzę.
Dobra, młody, dawaj z tego auta tutaj, bo tutaj...
Proszę, no gdzie on tam do przodu siada? No halo, do domku właśnie, już tutaj, otworzyłem ci drzwi.
Tutaj są drzwi, tutaj generalnie jest coś takiego jak drzwi.
Dobra, i teraz zaraz pokażemy ci pokój. W sumie to nawet nie przygotowaliśmy ci tego pokoju za bardzo.
Ej, stary, bo coś w kominku kręci. Ej, stary, zobacz, zobacz szybko, on się chodzi w kominku.
Co on tu? Co ty robisz mi w tym kominku tutaj? A może chcę rozpalić ognisko? Ej, jest ci zimno, wszystko jest na pewno w Co on robi? Dobra, właśnie nie wiem.
Co on tutaj robi? Weź, stary, bo on do wywiewu zaraz w ogóle wejdzie, wiesz co, nie.
Wiesz co, to jest trochę dziwne. Deski złe. On chyba nie lubi desek. Dobra, zostaw te deski, chodź do góry. Nie wiem, zaraz go normalnie zaniosę do góry.
O, idzie, idzie, stary, idzie za tobą, idzie w ogóle, dobra, zobacz.
Dobra, wejdźmy sobie tutaj i teraz tak, zobacz, tu jest safe ogólnie, tego sejfu nie wolno otwierać, nie wolno tego sejfu otwierać za nic, bo w tym sejfie jest bardzo dużo rzeczy, których nie możesz po prostu widzieć. I tu ogólnie jest u góry twój pokój, zobacz, masz...
Ej, on, zobacz, co on robi, stary, on siekierę bierze do tego sejfu, co on robi?
No czemu on bierze siekierę do jakiegoś sejfu, żeby to otwierać? Dobra, zostaw ten sejf, spokojnie, tu patrz, tutaj masz łóżko, masz komputer, wszystko ci tutaj ładnie przygotowaliśmy.
I zobacz, co on mówi.
Sejf mój, okej, wiesz co, mogę mu tego sejfu po prostu nie pokazywać. Tu jest ogólnie też, dobra, wiesz co, może toalety mu nie będę lepiej pokazywać, bo to się źle skończy.
Nie, on jest jakiś dziwny. Nie, nie, wiesz co, nie, nie, bo kibel nie wytrzyma tego, wiesz, stary.
Ej, a może... No gdzie on tu wchodzi? Czy naprawdę musisz chodzić wszędzie z jakąś siekierą?
Ej, co on w ogóle...
Kto mu w ogóle dał siekierę?
Ej, on nie
Skąd wziął siekierę? Skąd wziął? Dobra, zejdźmy na dół, może on jest po prostu głodny, wiesz? Ja myślę, że on by chciał po prostu coś zjeść, tak mi się wydaje. Dobra, tylko nie wiem za bardzo, co mamy tutaj do jedzenia.
Dokładnie.
Pizzę, Ej, chyba nie mamy za bardzo nic ciekawego do jedzenia. Wypiję energię.
Wiesz co, daj mu może pizzę albo coś w ogóle, może zje pizzę.
Pizzę? Dobra, możesz sobie pizzę zjeść tutaj, kawałeczek ci... O, ty zjadłem tą pizzę przypadkiem. Dobra, masz tutaj, jest troszeczkę ugryziona. No zostaw tą siekierę wreszcie, czemu on cały czas z siekierą chodzi?
Ej, on tak macha tą siekierą, co jest?
Ja sam nie wiem. Dobra, może chcesz na dwór sobie wyjść, przewietrzyć się trochę? Może za długo siedział w tej galerii, wiesz? Ja sam nie wiem, co tam w tej galerii się działo.
Dokładnie. I właśnie, tylko jeszcze jest jedna ważna sprawa. Co?
Co on znowu wziął?
Zobacz, zobacz, co?
Co ty piszesz tutaj? Zombie już pijanka chce. Jaką pijankę? Czy mamy zrobić ognisko? Mamy ci jakieś pijanki dać? Przecież no, to nie dzisiaj, to nie dzisiaj.
Ej, właśnie. Jest jedna ważna rzecz, słuchaj, kolego, generalnie tutaj jest taki basen, który jest jeszcze nieczynny, ponieważ on generalnie jeszcze tutaj nie ma dobrej wody, nie wchodź do niego generalnie.
No to jest takie jacuzzi nasze.
Tak, jeszcze nie wchodź do niego.
No tutaj te też nie...
Ej, to... O!
Dobra, wiesz co? On się po prostu nie słucha. Dobra, pojedziemy do szkoły. To tak nie będzie. Po co mamy w ogóle marnować tutaj czas?
Tak, nie, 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 nie.
Od razu idziemy do samochodu i zaraz zobaczę. Jak nie będziesz słuchać się w domu, to pokażemy ci. Ale no czemu ty wsiadasz jako...
Ej, on odjeżdża naszym autem, to jest, stary!
Dobra, ogarniemy to, spokojnie, ogarniemy to, zaraz go zawieziemy tam, gdzie trzeba.
Au!
Dobra, wiesz co? Wydaje mi się, że on jest chyba za mały, żeby pójść do szkoły.
On, stary, on uciekł w ogóle, co jest?
No co to jest? On znowu sobie wskoczył do jakiegoś basenu. To ja nawet nie wiem, co on tam napisał. Zombie już lubi woda, okej. Zombiaki lubią wodę, dobra, w porządku. Chodź tutaj, musisz na razie wejść do środka, musimy cię tutaj zapisać, bo ty na razie sobie pływasz w basenie, a w sumie to na razie my w ogóle wstępu nie mamy. Ile tu jest ludzi w środku? Dobra, czemu w ogóle ma wózek inwalidzki? Skąd ty to wziąłeś? Dobra, nie mam pojęcia.
Dobra, wiesz co, nie, nie, to jest jakiś dziwny, wiesz, stary, ja bym go na niego uważał.
On jest mega dziwny. Pani go tutaj przypilnuje, okej? My go tu zostawimy, bo normalnie ja z nim nie wytrzymuję. Nie wiem po prostu, co mam z nim zrobić. Zombie już kradziej. Okej, dobra, ja nie zwracam po prostu na to uwagi. Zostawimy go sobie tutaj na jakiś czas, potem sobie może po niego przyjedziemy. Czemu on właśnie wjechał wózkiem do jakiejś... Ach, ja już sam nie wiem, dobra, nie zwracam na to uwagi.
Ej, wiesz co, stary, wiesz co, no chodźmy może, wiesz co, chodźmy, bo tutaj chyba coś musimy zrobić, stary, wiesz co, telefon do ciebie, chodź, telefon do ciebie.
No, pójdźmy sobie na jakąś kawkę i coś. My za chwilkę wrócimy, nie? Dobra, do widzenia.
Tak, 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 dokładnie, do widzenia, dobra, wiesz co, stary, nie bierzemy go z powrotem, to jest jakaś masakra.
Dobra, dajmy sobie spokój na razie, nie? Nie, nie bierzemy? Wyjechał tutaj. Czy ona słyszy?
Ej, dobra, ucieczka, dobra, nie, nieważne, w każdym razie zostawiamy go i szybko, dawaj, stary, uciekamy.
Ucieczka. Ej, on chyba wie, że chcemy uciec. Dobra, wiesz co, jedźmy do tej galerii, może tam jeszcze ktoś został. Ja po prostu nie chcę go. Dobra, jedziemy stąd. Narka, zombiaczku.
Dawaj, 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 dawaj.
Dobra, słuchaj, wejdźmy tutaj jeszcze raz. Może, że ktoś został. Nie wiem, wcześniej sprawdzaliśmy i nikogo nie było.
Tu jest ktoś, zobacz, tu jest tutaj ktoś.
Ej, co to jest? Zobacz, czy to nie jest jakiś Spider-Man? On jest przebrany za superbohatera chyba.
Zobacz, co jest?
6. O dobra, on napisał tak po swojemu troszeczkę. Ale okej, dobra, on wygląda, jakby był naprawdę ogarnięty. Zobacz, to jakiś może superbohater, coś. Ej, może ma jakieś umiejętności fajne. Dobra, czy chciałbyś nam pokazać coś ciekawego?
Właśnie.
Może chcesz kawałek pizzy, bo w sumie tylko tyle mi zostało. Dobra, nie, lepiej mu nie będę dawać pizzy.
Zobacz, jakie on ma zęby białe tutaj.
Tak. Ej, właśnie, ty, on nam chce coś pokazać, dobra, może potrafi coś specjalnego, jakiegoś fikołka czy coś potrafisz zrobić, nie wiem, no jestem taki ciekawy, no dawaj, bo chcemy stąd jechać, no proszę, ja umiem latać. Ej, on umie latać, zobacz to, albo stoi na palcach, dobra, nieważne, jedziesz z nami, dobra, wychodzimy z tej galerii, mnie to, zobacz, co on robi w ogóle.
Dobra, dawaj młody, chodź, idziemy tutaj.
Bierzemy ten samochód.
Nie wiem, on jest dziwny.
I gdzie my możemy sobie zaraz z nim pojechać? Wiesz co, pojedźmy sobie może jeszcze do sklepu, tylko żeby nam tutaj, kurde, w tym sklepie nie rozrabiał.
Dobra, dawaj.
Tutaj mamy sklep nawet obok, bo już się robi noc. I za chwilę sobie chyba pojedziemy do domu. I wiesz co, nie wiem, czy jest sens w ogóle wracać do tego przedszkola, bo w tym przedszkolu myślę, że mogą się dziać różne dziwne rzeczy z tym zombiakiem. Dobra, co byś chciał?
Dokładnie, i to ja bym po niego nie wracał.
Co byś chciał? My kupimy, tylko pamiętasz, że nie wolno niczego ze sklepu kraść, bo wtedy możemy mieć małe problemy. Dobra.
Dokładnie, bo zamknął nas wtedy.
No, bez kitu, po prostu nas zamkną. Dobra, weźmy sobie może to, wszystko sobie tutaj weźmy. Lody, okej, lody, on pewnie chce lody ekipy, wiesz? Nie wiem, czy jeszcze tu są chyba jakieś lody ekipy.
Ale mi się wydaje, że lodów nie ma.
Nie, chyba wykupili wszystko o 6 rano chyba, wiesz, stary.
Nie ma, ej, on się wkurzy, on się wkurzy. Lepiej mu powiedz, że są gdzieś indziej, bo on się naprawdę zaraz zdenerwuje.
O, dobra, dobra. Stary, przepraszam, chłopczyku, są tutaj lody generalnie na komisariacie przed nami, okej?
No, musimy stąd pojechać, musimy stąd pojechać, bo tutaj po prostu nie ma, okej?
Ale nie można ich ruszać. Dokładnie.
Dobra, chodźmy szybko, nawet zostawię ten samochód, przejdziemy sobie przez ulicę. Kurde, noc już się zrobiła, nie wiem, musimy jak najszybciej się zwijać stąd. Idziecie tutaj?
A co z tym przedszkolem w ogóle?
Z przedszkolem? Dobra, wiesz co, może później pójdziemy do tego przedszkola, zobaczymy, jak to tam wygląda. No i gdzie to teraz tutaj było? Ej, pamiętasz, gdzie były te lody? Dobra, co mu mamy teraz powiedzieć?
Oni chyba je trzymali w takim specjalnym sejfie, wiesz, stary, chyba gdzieś tutaj na zapleczu było.
A, w sejfie specjalnym. Dobra, zaraz sobie gdzieś ten...
Coś takiego, bo je chronili specjalnie.
Co on ma? Ej, on ma pistolet!
Ej, co on robi?
Co to w ogóle jest?
Ej, uciekaj!
No nie, czy my naprawdę wzięliśmy znowu jakieś... Ach, zostaw nas! Dobra, żeby mi tylko nie trafił.
Czekaj, czekaj, zamknij, no zamknij te drzwi może, bo nas zniszczy.
Ja za szafkę idę, ja idę za szafkę. Nie, dobra.
Dobra, ja za drzwi idę.
Ej, wszystko w porządku.
Co jest w ogóle z tym dzieckiem?
Dlaczego tu wziąłeś pistolet i zacząłeś do nas strzelać? Czy z tobą jest coś nie tak? Dobra, ja już nie wiem, jak mam mu teraz pomóc. Dobra, kolejny...
Wiesz co, stary, on jest jakiś, to jest jakaś zaraza chyba, wiesz, on tego zombiaka się chyba zaraził tym czymś.
No. Nie wiem, dajmy mu jeszcze jedną szansę, okej? Na razie wziął tylko pistolet, tamten ząbek w ogóle robił dużo dziwnych rzeczy.
Dobra.
Chodź, wyjdź stąd, pójdźmy sobie po prostu do domu, albo nie wiem, może do tego przedszkola zobaczymy, jak to tam wygląda, okej?
No właśnie, zobaczmy w tym przedszkolu w ogóle, co to dziecko zombie zrobiło, bo coś czuję, że to nie będzie miła wizyta, wiesz, stary.
No, mi się wydaje, że to też może być nie za ciekawe. Dobra, chodźmy tam. Chodźcie, już prawie jesteśmy. Dobra, jesteśmy na miejscu.
Ej, stary, wiesz co,
Zombie szkoła. Co ty jest? Co ty tutaj robisz? Jak on się nazywał? Zombie już chyba? Wszystko Czemu tutaj wszystkie dzieci zamieniły się w jakieś zombiaki z siekierami?
zombie już to był.
Co to w ogóle jest?
Czemu one goniają z siekierą tutaj, co jest?
Ej, a co się stało z nauczycielką? Ej, wiesz co? Mi się wydaje, że oni tą nauczycielkę chyba zjedli, ale ja już sam nie mam pojęcia, wiesz, co tu się stało? Dobra, czy tu naprawdę wszystkie dzieci zamieniły się w zombiaki? Ej, superbohaterze, może byś to jakoś ogarnął, no jest przebrany za Spidermana, potrafi latać, nie wiem, zrobisz może coś z tym, co?
Chyba tak.
O nie.
Właśnie, zrób coś, młody, zrehabilitujesz się.
Dobra, dawaj, dawaj, pokaż, co potrafisz, no.
Aha.
Nie wiem, wszystkim dał siekiery, wszystkich zamienił w zombiaki.
Ej, czemu on ucieka i pisze, że boi się?
Aha.
Co? Aha, fajny ten dzieciak, naprawdę, stary.
Dobra, wiesz co? Wydaje mi się, że to żaden z niego superbohater. No i tyle z tego wyszło.
No.
Ja już chyba nikogo więcej...
No.
No co to w ogóle jest? Zostaw tą gaśnicę.
Ej, on ma jakąś butlę tutaj z gazu, co jest?
Nie, ja nikogo więcej już nie adoptuję.
Gaśnicę.
Ja wracam po prostu do domu, mam tego dość, idziemy stąd. Ja zostałem te wszystkie dzieci. No czemu oni nas gonią z siekierami? Dobra, słuchajcie, nie wiem, dzięki, że oglądaliście do końca i do kolejnych odcineczków. Narka, już nikogo więcej nigdy nie zaadoptujemy.
No.